Człowiek właśnie taki otwarty do dyskusji, zadał mi pytanie wprost: panie profesorze, po co jest foka? Trzeba się pożegnać z dorszem, bo to jest ryba zimnowodna, która się tutaj znalazła jakby w innej epoce. Nie ma dla niej miejsca w tym dwuwarstwowym, ciepłym Bałtyku, bo ona się po prostu nie będzie miała gdzie rozmnażać. Nawet nie o to chodzi, że ona nie przetrwa. Czy możemy ją sobie chronić jak chcemy, natomiast nie będzie miała miejsca, gdzie jej ikra może się rozwijać, więc to będą takie zmiany, ale zawsze jest coś za coś. Będą się świetnie miały wszystkie zwierzęta, które potrzebują wyższych temperatur. Mamy w tej chwili coraz więcej krewetek na Bałtyku, drobnych skorupiaków. Mamy pelagiczne ryby, które mają się dobrze, szproty, śledzie. Jak tylko tej soli wystarczy, może nie będzie zbyt słodkie, to w części zachodniej będzie pewnie coraz więcej makreli, czyli innej pelagicznej ryby, bardzo cenionej. Więc to morze się zmienia, to nie jest żadna katastrofa. Ja pamiętam Bałtyk sprzed lat 40, jak ja studiowałem, to wtedy to była katastrofa. To wtedy nie można było jachtem pływać po morzu, bo można się było nabawić poważnych chorób w zatoce. Niczym nieoczyszczone ścieki płynęły z całej Polski do morza. Więc jest o niebo lepiej niż było. Morze ma się świetnie, natomiast nie jest to takie morze, jak niektórzy pamiętają albo chcieliby, żeby było. Foki zresztą odżywiają się przede wszystkim małymi rybami, one głównie żerują na śledziu, więc z dorszem nie mają nic wspólnego. Oczywiście są sytuacje takie, ja doskonale rozumiem tych rybaków, no wręcz zrozpaczonych u ujścia Wisły, którzy wystawiają sieci na najcenniejsze ryby, jakie u nas mamy, czyli ryby łososiowate, i wyciągają stamtąd głowy albo szkielety. Bo konkretny, indywidualny rybak w jednym miejscu, któremu ta foka wyje te łososie, to jest jego dramat życiowy. On stracił zarobek, nie ma czym utrzymać rodziny i tak dalej. Natomiast w skali zarówno państwa, jak i całego morza, to są straty bez znaczenia. Foki zjadają około 10% ryb i to głównie tych, nie tych najważniejszych, poza takimi szczególnymi przypadkami. To są inteligentne zwierzęta, uważa się, że mają inteligencję porównywalną z psami. Pewna grupa fok nauczyła się wyjadać ryby z sieci. Oczywiście ta ryba jest po prostu podana na talerzu, więc foka byłaby głupia, gdyby nie skorzystała z takiej okazji. Po co ma się ganiać w mętnej wodzie za śledziem? Szwedzi robią tak, że oni odstrzeliwują te foki, które się nauczyły korzystać z sieci. Więc to jest pewna metoda, nie do zastosowania w Polsce, ponieważ my nie mamy fok własnych. I te foki, które do nas przypływają i dręczą naszych rybaków na ujściu Wisły, to są foki szwedzkie, estońskie i fińskie. Więc co z tego, że my je tutaj przegonimy czy odstrzelimy, przyjdą następne i to takie zarządzanie musi być w skali całego Bałtyku. Czyli Odpowiedź na pytanie, co robić z foką, no nic nie robić, zostawić ją w świętym spokoju, płacić odszkodowania rybakom, to na pewno. Co też nie jest niczym dziwnym, bo w Polsce się płaci odszkodowania za straty spowodowane przez zwierzęta. Za bobry to są dziesiątki milionów złotych rocznie. Płaci się odszkodowania i za wilki, i za rysie, i co tam jeszcze tylko. Pewnie za dziki najwięcej. Szacowane przez Morski Instytut Rybacki kwoty, które należałoby zapłacić rybakom w ujściu Wisły, to jest, o ile pamiętam, kilkaset tysięcy złotych rocznie. To jest żadna kwota. Muszę koniecznie posłużyć takim cytatem ze spotkania z rybakami sprzed kilku lat, kiedy wykształcony człowiek, jeden z liderów rybackich związków, bardzo człowiek właśnie taki otwarty do dyskusji, zadał mi pytanie wprost: panie profesorze, po co jest foka? Czy foka jest nam do czegoś potrzebna? Bo mówi ten pan, że on czyta książki i wie, że wilk potrzebny jest po to, żeby zjadać zwierzątka chore i słabe. Tymczasem foka zamiast zjadać chore ryby, wyjada mu z sieci zdrowe ryby. I to jest nie w porządku. W związku z czym ile powinno być fok w Bałtyku? I dyskusja była ciekawa, bo ona pokazuje niesłychanie ważny błąd w myśleniu ludzi, szczególnie w Polsce, o przyrodzie. Ten błąd się bierze, mówiąc w sposób bardzo wyszukany, to jest tak zwane myślenie teleologiczne, to znaczy myślenie, że wszystko ma swój cel i że słonko świeci po to, żeby rosła trawa, trawa rośnie po to, żeby ją zjadła krowa, a krowa jest po to, żebyśmy ją mogli wydoić i zjeść. Wtedy ten świat jest poukładany. I oczywiście tak nie działa przyroda, nic nie jest po coś. Możemy się zastanawiać nad tym, po co człowiek istnieje, na tej samej zasadzie, a to już jest jakby wchodzimy w sferę filozofii i światopoglądu. Natomiast w praktycznym życiu nie ma takich związków, że coś jest po coś. I nowoczesne podejście do przyrody, szczególnie przyrody morskiej, <clears throat> zakłada tak zwane podejście ekosystemowe. To znaczy, że to podejście ekosystemowe jest wyraźnie lansowane czy propagowane przez Unię Europejską, że my powinniśmy obserwować morze europejskie wokół nas, zrozumieć, jak działa ekosystem składający się z tych wszystkich elementów, od energii słonecznej poprzez duże i małe organizmy, i następnie patrzymy się, co z tego ekosystemu można wyjąć bez szkody dla jego funkcjonowania. Czyli można wyjąć tyle ryb, tyle fok, odłowić tyle planktonu i tak dalej. To się daje policzyć. W tym momencie to jest takie patrzenie się, że człowiek jest częścią tego ekosystemu. Nie jesteśmy ponad, nie jesteśmy lepsi. Ten ekosystem nie jest dla nas, jesteśmy jego częścią i powinniśmy go tak używać, żeby nie zakłócić całego tego funkcjonowania. Niestety znaczna część naszego szczególnie społeczeństwa przyzwyczaiła się do tego podejścia rolniczego albo ogrodniczego, że mam swoją ziemię, gdzie zasiałem swój plon i chcę z tej ziemi uzyskać maksymalny plon. W związku z czym każdy inny organizm, który przeszkadza mi w tym Uzyskaniu tego plonu jest moim wrogiem. Czyli oczywiście całe rolnictwo na świecie opiera się na niskiej różnorodności. To są monokulturowe uprawy kukurydzy, zbóż i tak dalej. Każdy chwast, każdy owad trzeba go zwalczyć, bo on przeszkadza nam w uzyskaniu czystego, dużego zysku. I to samo jest z morzem. Odpowiedź na to, ile powinno być fok, jest taka, ile się zmieści.